Oto plac budowy stacji Marienhof. Ma ona być częścią nowej linii szybkiej kolei miejskiej w Monachium i zarazem najgłębiej położoną stacją, jaką kiedykolwiek zbudowano w Niemczech. Skala tego przedsięwzięcia jest bezprecedensowa. Inżynierowie muszą zejść na głębokość ponad 40 metrów, by wydrążyć tunele pod istniejącymi liniami metra. Przewidywany koszt projektu gigantycznej stacji to niemal 11 miliardów euro. Nad jego powodzeniem czuwa Johannes Jessen.
Wir bauen hier eine Kathedrale unter der Erde.
To ogromne przedsięwzięcie. Musimy usunąć 185 tysięcy metrów sześciennych ziemi.
Von den Erdmassen her, die wir hier bewegen, das sind 185.000 Kubikmeter.
Im głębiej kopią, tym większe napotykają wyzwania. Grunt jest nasycony wodą, co grozi zalaniem maszyn lub zawaleniem się wykopu. Aby temu zaradzić, trzeba postawić masywne, betonowe ściany głęboko w ziemi. Następnie warstwa po warstwie usunąć grunt ze środka aż do głębokości 40 metrów, by utworzyć główny szkielet stacji. Jednak podczas drążenia pierwszego tunelu trzeba wyjść poza obręb tej betonowej konstrukcji. Aby tunelu nie zalały wody gruntowe, robotnicy muszą go uszczelnić, wypychając wodę na zewnątrz za pomocą sprężonego powietrza. Dla budowniczych tunelu oznacza to konieczność codziennego przechodzenia przez wysokociśnieniową śluzę powietrzną. To scena niczym z filmu science fiction. Ciśnienie wewnątrz tunelu bywa nawet dwukrotnie wyższe niż na zewnątrz i jest porównywalne z tym, jakie odczuwa nurek na głębokości 10 metrów. W porządku, na razie.
Wczoraj.
Również narzędzia i ciężki sprzęt przechodzą przez śluzę.
Also durch diese Klappen kommt das Luft von oben rein ins Kammer.
Powietrze wpada tymi klapami. W środku panuje ciśnienie 0,5 bara.
Der wird durch die Kompressoren durchgeblasen. 0,5 Bar, dass wir da arbeiten können.
Aby wyeliminować ryzyko zatrucia spalinami w szczelnym tunelu, wszystkie maszyny ciężkie używane na budowie mają napęd elektryczny.
Bin ich auch
Pierwszy raz jestem na placu budowy z samymi maszynami elektrycznymi.
Und bin ich auch davon begeistert, wie die Elektromaschinen hier funktionieren.
Jestem zaskoczony, jak dobrze pracują. Stacja Marienhof ma stać się centralnym węzłem nowej linii szybkiej kolei miejskiej, łączącym centrum Monachium z rozległymi przedmieściami. Miasto przecina już 16 linii kolejowych i metra przewożących ponad milion pasażerów dziennie. Dlatego nową linię trzeba było poprowadzić jeszcze głębiej, aby ominąć istniejącą podziemną infrastrukturę. Po każdej zmianie pracownicy muszą przejść trwającą około 10 minut dekompresję.
Wenn man aus dem Druckbereich wieder rauskommt, ist es einfach eine Erleichterung, weil man sich freut, das Tageslicht wieder zu sehen und die Arbeiten abgeschlossen hat.
Po wyjściu na zewnątrz zawsze się uśmiecham, bo w końcu widzę światło dzienne. Prace postępują powoli. W tych warunkach można wydrążyć do 2 metrów tunelu dziennie. Jednak po zakończeniu budowy ta przełomowa stacja i linia odegrają kluczową rolę w odciążeniu zatłoczonego systemu transportowego miasta. Niemieccy inżynierowie to również pionierzy awiacji. Stworzyli pierwszy helikopter, którym można było latać, oraz pierwszą linię lotniczą. Dziś innowacyjne wiadukty prowadzą samoloty nad autostradami, umożliwiając rozbudowę zatłoczonych lotnisk. Na archipelagu Helgoland znajduje się prawdopodobnie najbardziej spektakularne lotnisko w Niemczech. 3 pasy startowe udało się zmieścić na niewielkiej piaszczystej wyspie o szerokości zaledwie 850 metrów. We Frankfurcie nad Menem inżynierowie rozbudowują lotnisko, by sprostać wymogom podróży lotniczych XXI wieku. Port lotniczy Frankfurt obsługuje największą liczbę lotów w Niemczech. Każdego dnia startuje i ląduje tu około 1200 samolotów, a roczna liczba pasażerów przekracza 60 milionów. Za kulisami trwa obecnie ogromna transformacja. Powstaje zupełnie nowy terminal.
To jeden z największych projektów infrastrukturalnych w Europie, z placem budowy o powierzchni odpowiadającej 25 boiskom piłkarskim. Po ukończeniu inwestycji pasażerowie będą docierać na lotnisko autonomiczną kolejką. Terminal będzie dysponował ogromną halą odpraw i czterema potężnymi halami odlotów, zdolnymi jednocześnie obsłużyć co najmniej 33 samoloty. Zwiększy to przepustowość portu lotniczego o dodatkowe 25 milionów pasażerów rocznie. Budowa tej rekordowej konstrukcji stanowi jednak nie lada wyzwanie.
Das sind da hinten die drei. Kommen die weiter hinten dann.
Największym wyzwaniem dla inżynierów, w tym Aleksandra Beca, jest zapewnienie ciągłości ruchu lotniczego.
Es ist sehr herausfordernd.
Zadanie jest trudne.
Rings um unsere Baustelle läuft der operative Bereich.
Wokół placu budowy ciągle kręcą się samoloty.
Die Flugzeuge rollen um unsere Baustelle drumherum.
Kurz budowlany nie może przedostać się na czynne pasy startowe. Mógłby ograniczyć widoczność lub, co gorsza, uszkodzić silniki samolotów.
Wir müssen schauen, dass wir hier keinen Staub aufwirbeln, der irgendwie zum Flugzeug zieht oder auf die Start- und Landebahn sogar.
Musimy uważać, by nie wzniecić kurzu, który mógłby przeszkodzić pilotom. Lotnisko znajduje się na rozległej, płaskiej i podmokłej równinie, co dodatkowo utrudnia budowę nowego terminalu. Aby położyć fundamenty, inżynierowie muszą wykopać doły o głębokości nawet 11 metrów. W trakcie prac do wykopu napływają wody gruntowe. Budowniczowie muszą współpracować z nurkami, by wylać blisko 40 tysięcy metrów sześciennych betonu w celu ustabilizowania terenu. Dopiero potem można wypompować wodę i przygotować plac do właściwej budowy. Wzniesienie ścian terminalu zajmuje 3 lata. Ze względu na ograniczoną przestrzeń, na placu budowy konieczne było podzielenie gigantycznego dachu o masie 10 tysięcy ton na 5 części. Aby je połączyć, wykorzystano platformę hydrauliczną. W nowym terminalu pojawi się wiele innowacyjnych rozwiązań. Pionierski system będzie odzyskiwać ciepło wytwarzane przez system obsługi bagażu oraz tysiące pasażerów i ogrzewać nim budynek. Jego sercem będzie centralna instalacja grzewczo-chłodząca, ukryta pod główną halą, połączona z całym terminalem siecią rur.
Dach zostanie pokryty panelami słonecznymi, dzięki czemu obiekt w dużej mierze zaspokoi swoje zapotrzebowanie energetyczne z odnawialnych źródeł energii. Po 10 latach budowy terminal powita pierwszych pasażerów. Będzie to wtedy najnowocześniejsze lotnisko w Europie.